Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie powracam do tematu depresji, na którą zapewne zachoruje wiele osób w związku z sytuacją epidemiczną, jaka stwarza typowe czynniki ryzyka powstawania depresji, w tym stresu, obawy o własne zdrowie, z codzienną dawką wręcz paniki kierowanej ze środków masowego przekazu, uniemożliwieniem fizycznej rekreacji, ruchu, wycieczek do lasu czy innych zdrowych środowisk naturalnych. Pozostawanie nawet 2 tygodnie w takich warunkach może stwarzać warunki do stresu, tym bardziej, że kwarantanna czy wielotygodniowa czy miesięczna izolacja będzie już spowodowała stres u wielu przewlekły, który wybitnie osłabia układ odpornościowy, a właśnie zaburzenia depresyjne pod względem patofizjologicznym przypominają przewlekły stres. Stąd podejrzenie znacznego pogorszenia stanu zdrowia u wielu osób wskutek izolacji czy kwarantanny epidemicznej związanej z dodatkowym niepokojem o swoje zdrowie albo osób bliskich. Dodatkowo może występować wiele innych czynników ryzyka, jak niebezpieczeństwo utraty pracy, które jest jednym z silnych przyczyn odpowiadających za rozwój depresji, podobnie jak i inne niebezpieczne problemy i konflikty. Dlatego postanowiłam przypomnieć nie tylko ogólne dane o depresji, ale także nowe teorie, zwłaszcza ostatnio badana i określana jako zapalna teoria depresji. Depresja do 2018 roku według szacunku występowała u 6-12% populacji, jednak już w starszym wieku, czyli powyżej 65 roku życia, depresja była rozpoznawana od 5 nawet do 30%. Według szacunków WHO objawy depresji występowały u 350 milionów ludzi na całym świecie i do 2020 roku depresja miała stać się drugą co do częstości występowania chorobą. Według danych z piśmiennictwa zaburzenia depresyjne stanowią prawie 4,3% światowego obciążenia wszystkimi jednostkami chorobowymi. W Polsce około 1,5 miliona osób choruje na depresję i codziennie 11 osób odbiera sobie życie z tego powodu. Depresja najczęściej rozpoznawana jest w wieku od 20 do 40 lat, na którą częściej chorują kobiety, chociaż samobójstwo częściej popełniają mężczyźni. Jak wiadomo, depresja znana była od dawna, opisywana kiedyś jako melancholia, nostalgia albo neurastenia.
jaka miała i nadal wywiera wpływ nie tylko na zdrowie psychiczne, ale i fizyczne, na zachowanie człowieka, a także jest powodem znacznego pogorszenia funkcjonowania oraz wywiera wpływ na najbliższych, rodzinę i otoczenie. Dowiedziono ponadto, że depresja jest niezależnym czynnikiem ryzyka w rozwoju różnych chorób, szczególnie przez osłabienie odporności skutkującej różnymi infekcjami, aż po choroby nowotworowe. Znane są uwarunkowania wielu chorób fizycznych i dolegliwości, jakie w stanie obniżonego nastroju powodują, ujawniają lub nasilają chorobę. Zwłaszcza badania ostatnich lat potwierdziły, że zarówno stres fizyczny, jak i psychiczny, w tym oczywiście emocjonalny, zwiększają prawdopodobieństwo występowania zaburzeń psychicznych poprzez działanie szeregu mechanizmów hormonalnych i biochemicznych i także odkrywanych ostatnio również epigenetycznych, co jest w jakiś sposób związane z dziedziczeniem, jednak w nieco innym procesie określanym pozagenowym. Zaburzenia depresyjne pod względem patofizjologicznym przypominają właśnie przewlekły stres. Stąd podejrzenia pogorszenia zdrowia u wielu osób wskutek wspomnianej już izolacji czy kwarantannie epidemicznej. Mózg jest szczególnie podatny na uszkodzenia, zwłaszcza na niedotlenienie, czyli uszkodzenia oksydacyjne, i badania ostatnich lat potwierdzają, że zaburzenia depresyjne nawet przy braku współistnienia chorób somatycznych są powiązane ze wzrostem ośrodkowego i obwodowego stężenia wielu substancji prozapalnych, określanych mianem cytokin prozapalnych, w tym głównie czynnika martwicy nowotworów, ale też związków określanych mianem interleukin. Wskaźniki zapalenia odgrywają główną rolę w pojawianiu się objawów tej choroby, co badano szczególnie w ostatnich latach wraz z powstaniem zapalnej teorii depresji, jaka jest opisywana coraz częściej w dostępnym piśmiennictwie. Według części z tych teorii niektóre zaburzenia depresyjne mogą być związane ze stanem przewlekłego zapalenia nerwów powodowanego stresem. Powstające zmiany w układzie odpornościowym czy immunologicznym mogą doprowadzić do nadmiernego uwalniania tychże związków interleukin, cytokin, co z kolei może powodować stres psychiczny.
Jak wspominałam, chociaż ostatnio intensywnie badana hipoteza zapalna depresji jest opisywana, jednak nie jest ona nowa i w rzeczywistości jest to część teorii złego samopoczucia, które występuje w depresji i wiele osób kojarzy ją z czynnikami, które mogą znacznie wpłynąć na depresję tak zwaną endogenną. Nawet już udowodniono, że obecność niektórych drobnoustrojów i czynników zapalnych może pośredniczyć w zaburzeniach i cierpieniach emocjonalnych, potwierdzając występowanie tychże zapalnych teorii depresji. Dr Bruce Charlton z Uniwersytetu w Buckingham publikuje od ponad dekady badania dotyczące związku między nieprawidłowym wzrostem cytokin i depresją. Inny neurolog, Antonio Damasio, również wspominał o markerze somatycznym, co ma oznaczać, że nasz organizm reaguje fizjologicznie na pewne bodźce, które rozpoznaje jako niebezpieczne albo wrogie, skutkując występowaniem różnych zaburzeń, przyspieszonej akcji serca, objawami zapalenia, czy też gorączki, po których pojawia się cierpienie psychiczne oraz takie objawy jak wyczerpanie, zniechęcenie, zły nastrój, rozpacz albo poczucie pustki i ciemności, a nawet występowanie bólu fizycznego, ale też innych chorób, które mogą stanowić tak zwaną maskę depresji. Jak wiadomo, występują różne rodzaje zaburzeń depresyjnych, jakich przyczyny mogą być także wieloczynnikowe, na różny sposób występując u różnych chorych. Za chwilę opowiem o przyczynach depresji. Nadal etiologia depresji określana jest jako choroba heterogenna o podłożu wieloczynnikowym, w przebiegu której znaczenie ma wiele procesów. Jednym z ważnych i udowadnianych już procesów istotnych jest zapalny z pobudzeniem układu immunologicznego, jak już mówiłam, ze wzrostem stężenia związków zwanych cytokinami prozapalnymi, także białek ostrej fazy, czy enzymów takich jak cyklooksygenaza i inne przeciwzapalne mechanizmy, na przykład leków antydepresyjnych, czy skuteczność niesterydowych leków przeciwzapalnych w zmniejszaniu objawów depresji. Dlatego ostatnio lekarze zwracają uwagę na stosowanie w leczeniu depresji leków innych niż leki przeciwdepresyjne, czyli zwłaszcza substancji o działaniu przeciwzapalnym, także naturalnych.
Ponadto, jak wiadomo, czynnikiem ryzyka o szkodliwym działaniu jest silne napięcie nerwowe związane z pracą, czy też trudną do akceptacji sytuacją osobistą, jaka może powodować pojawienie się depresji. Odczuwane złe samopoczucie, zmniejszona energia powoduje wzrost zniechęcenia, obojętność, rozdrażnienie, pogorszenie koncentracji, następnie bezsenność albo spłycenie snu i nieprzespane noce powodujące z kolei znów zmęczenie, ospałość w ciągu dnia z narastaniem błędnego koła przyczyn i skutków. Chorujący na depresję gorzej tolerują pojawiające się sytuacje stresowe, mając problemy ze zwykłymi zdarzeniami dla osób zdrowych. Ryzyko wystąpienia w ciągu życia tzw. dużej depresji szacowane zostało na około od 8 do 12%, jaka może towarzyszyć także innym chorobom somatycznym. Nieleczona lub nieprawidłowo leczona depresja może powodować utrwalanie się niektórych objawów wraz z możliwością kształtowania się tzw. osobowości depresyjnej. Depresja, charakteryzując się przede wszystkim pogorszeniem nastroju, ale także zmniejszeniem energii, aktywności, zainteresowań, jest rozpoznawana na podstawie wszystkich wymienionych już objawów, jednak klinicznie istotne jest natężenie tychże objawów i nie każda depresja jest chorobą psychiczną. Najczęściej zauważane objawy i dolegliwości to, jak już mówiłam, zły nastrój, smutek, żal, obojętność bez powodu, apatia, poczucie zmęczenia, utraty sił, męczliwości. A także chorzy nie mogą ukończyć zaczętej czynności. Ponadto występuje izolowanie się od otoczenia, niechęć do rozmowy, brak zainteresowania, także ważnymi obowiązkami, ponadto drażliwość, łatwe wpadanie w gniew, płaczliwość, frustracja, ciągłe niezadowolenie oraz objawy somatyczne, w tym takie jak bóle głowy, wzrost albo brak apetytu, wzrost lub spadek wagi ciała. W depresji występują także wybudzenia bez możliwości ponownego zaśnięcia, czasem nawet kilkakrotnie w ciągu nocy, a także wybudzenia nad ranem, często na 2 godziny przed zwykłym czasem pobudki, bez możliwości zaśnięcia, co z kolei także pogarsza stan i przyspiesza rozwój depresji. Wśród innych objawów często występują poczucie winy ze wspominaniem dawnych błędów, złych wyborów życiowych, poczucie małej wartości, bezwartościowości własnego życia, brak nadziei, przypominanie doznanych krzywd, cierpienia czy też myśli samobójcze.
Może dochodzić także do pogorszenia funkcji poznawczych, w tym do niezdolności skupienia uwagi, brak wytrwania w pracach wymagających wysiłku intelektualnego, a w niektórych przypadkach, zwłaszcza długotrwającej, nieleczonej depresji, dochodzi do tak zwanego otępienia depresyjnego, czyli pogorszenia pamięci świeżej z zapominaniem niektórych faktów z życia. Jak wspominałam, stwierdzenie tylko kilku z opisanych objawów o odpowiednim nasileniu wystarcza już do rozpoznania depresji, chociaż klasyfikacja depresji jest zróżnicowana i może być zależna od najbardziej nasilonych objawów. Najważniejszym podziałem jest odróżnienie depresji tzw. endogennych od depresji reaktywnych, jakie pojawiają się w reakcji na niekorzystne wydarzenia życiowe, najczęściej na ważną dla chorego stratę. Depresja reaktywną charakteryzuje przede wszystkim krótszy czas trwania, także mniejsze nasilenie oraz wrażliwość na psychoterapię, zwłaszcza gdy te osoby są wspierane przez bliskich czy innych. Z kolei depresja endogenna jest według klasyfikacji międzynarodowej zaburzeniem depresyjnym jednobiegunowym, wśród którego rozróżnia się epizod łagodny depresji, umiarkowany i ciężki. Epizod łagodny jest rozpoznawany, gdy nasilenie depresji nie zaburza czy uniemożliwia wykonywanie obowiązków, np. chodzenia do pracy. W przypadku o nasileniu umiarkowanym depresji dochodzi do znacznej utraty poczucia energii i obniżenia aktywności osoby, z zaniedbywaniem obowiązków, rezygnacją z kontaktów ze znajomymi, ograniczaniem kontaktu z rodziną. Epizod depresyjny ciężki rozpoznawany jest, gdy pojawiają się obok wspomnianych już objawów myśli samobójcze. Podtypem ciężkiego typu depresji jest epizod depresyjny z ciężkimi objawami psychotycznymi, gdy chory na przykład ma urojenia o treści depresyjnej albo katastroficznej, w tym lęki i obawy o nieuchronnym zagrożeniu albo niebezpieczeństwie śmierci, czy też śmiertelnej choroby. Zaburzenia depresyjne nawracające rozpoznaje się, gdy u osoby powtarzają się epizody depresyjne. Zaburzenia depresyjne krótkotrwałe są rozpoznawane, gdy okresy depresyjne trwają 3 dni albo dłużej, czyli nie spełniają kryterium czasowego określanego na 2 tygodnie.
oraz spełniają kryteria nasilenia objawów epizodu depresyjnego, co najmniej łagodnego. Zaburzenia depresyjne krótkotrwałe charakteryzują się częstym pojawianiem się krótkotrwałych okresów depresyjnych, ale mogą nawracać nawet co miesiąc. Depresja endogenna jest chorobą psychiczną, jaka może występować z takich przyczyn jak stresujące wydarzenia życiowe, a nawet bez takiego związku, osiągając nasilenie niewspółmierne do wydarzenia i czasu trwania, rozciąga się zwykle na wiele miesięcy i wymaga zawsze leczenia farmakologicznego, a czasem nawet hospitalizacji. Najważniejszymi objawami depresji endogennej są spowolnienie, obojętność uczuciowa, myśli o śmierci, spadek masy ciała i zawsze zaburzenia snu. Depresja endogenna może pojawiać się cyklicznie w ciągu życia i może występować także w kolejnych pokoleniach. Wymieniana jest także depresja maskowana, jaka z kolei objawia się bardzo nietypowo, powodując bóle głowy, zaburzenia pamięci, ale także takie objawy jak zaparcia, zespół jelita drażliwego, również zespoły bólowe nerwów obwodowych. Z punktu widzenia biologii i psychofizjologii przyczyny depresji wynikają z nieprawidłowego funkcjonowania ośrodkowego układu nerwowego na poziomie komórkowym czy białkowym, określane jako przyczyny biologiczne. Jako przyczyna depresji endogennych podawane jest upośledzenie wytwarzania w ośrodkowym układzie nerwowym neuroprzekaźników, zwłaszcza monoamin, szczególnie takich jak serotonina, noradrenalina, dopamina, jak i zaburzenia związków i procesów, które transportują te neuroprzekaźniki czy towarzyszące im enzymy. Ponadto teoria, jak już wspomniałam, ostatnio bardzo popularna i intensywnie badana, czyli zapalna, z powstawaniem stanów zapalnych, występuje wtedy w układzie limbicznym w mózgu, dochodzi do powstawania bardzo niecharakterystycznych procesów zapalnych z pobudzeniem układu immunologicznego. Podobne pobudzenie jest stwierdzane również w organizmie osoby chorującej na depresję, w tym występuje zaburzenie tak zwanej neuroplastyczności neuronalnej, jaka polega na dostosowaniu się struktur mózgu do potrzeb funkcjonowania człowieka, a także do stresu. W tym szczególne znaczenie ma zdolność znoszenia długotrwałego stresu bez uaktywniania mechanizmów ograniczających stres.
W depresji plastyczność mózgu jest upośledzona, co skutkuje brakiem mechanizmów samonaprawczych, co jest powodem, że depresja taka nie ustępuje samoistnie i jest konieczność leczenia farmakologicznego, jak już mówiłam, albo hospitalizacji. Jednocześnie nawracające zachorowania na depresję w życiu mogą powodować zmniejszenie objętości niektórych ważnych struktur w mózgu, zwłaszcza struktury określanej mianem hipokampa, który jest ośrodkiem pamięci, emocji i nastrojów, a także w przypadku zaburzeń dochodzi tam do zmniejszenia pobudzenia receptorów melatoninowych, wskutek czego następuje rozregulowanie rytmów dobowych i pojawianie się zaburzeń snu i wspomnianej już bezsenności. Zaburzenia depresyjne mogą być chorobą dziedziczną i występować w kolejnych pokoleniach. I chociaż do tej pory nie odkryto genu depresji, jednak znaleziono kilkanaście miejsc w genomie ludzkim o odrębnej budowie u osób chorujących na depresję w porównaniu z osobami zdrowymi. Zaburzenia depresyjne jednobiegunowe dziedziczy się rzadziej niż tak zwane dwubiegunowe. W ostatnich latach są prowadzone badania z nadzieją wyjaśnienia zjawiska dziedziczenia, a także niedziedziczenia depresji, jaka ma być związana z epigenetyką, czyli nauką o ekspresji genów, która próbuje wyjaśnić, dlaczego niektóre geny ujawniają się w życiu człowieka, a inne pozostają nieczynne, niewykorzystane do końca życia. Regulatorem ekspresji genów jest witamina D, jaka pełni rolę ochronną i profilaktyczną u osób chorujących na depresję, o czym warto pamiętać, nie tylko stosując suplementację, ale także poprzez naturalne wytwarzanie tejże witaminy, fizjologiczne wytwarzanie w organizmie poprzez spacery na słońcu, zwłaszcza w godzinach od 11 do 14, przynajmniej 15 do 30 minut dziennie. Prowadzone są badania i odkrywane nowe leki przeciwdepresyjne, także stosowana elektryczna czy magnetyczna stymulacja mózgu oraz długoterminowa terapia behawioralna, która skoncentrowana jest na umiejętnościach przede wszystkim radzenia sobie ze stresem. Jednak w piśmiennictwie naukowym rzadko wspomina się o duchowych przyczynach depresji, o czym warto pamiętać także w okresie trudnych czasów obecnej pandemii. Na temat leczenia depresji opowiem Państwu w najbliższym programie. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.